Mamom miłość należy okazywać codziennie, ale w dniu ich święta warto sprawić im szczególną radość. Poza klasycznym bukietem kwiatów na prezent z okazji Dnia Mamy serdecznie polecamy książki. Przygotowaliśmy kilka propozycji, które z pewnością trafią w gusta czytelnicze Waszych mam. Siedem sióstr stanowi najpopularniejszą na świecie serię obyczajową, ale dzięki specyficznemu klimatowi stworzonemu przez autorkę czyta się je jak baśń. Każda z powieści serii Siedem sióstr składa się na nastrojową i pełną magii sagę rodzinną, która właśnie doczekała się finału. Atlas, historia Pasalta to opowieść pełna miłości i trudnych wyborów, przekraczająca granice lądów i oceanów, której ostatni rozdział został zapisany w gwiazdach. W sprzedaży dostępne jest najnowsze wydanie serii w wyjątkowo pięknych okładkach. Kolejna propozycja to wspaniale opowiedziana, trzymająca w napięciu opowieść o więziach, które łączą nas na całe życie i wyborach, które decydują o tym, kim jesteśmy. Nowa książka autorki fenomenalnego życia Violette, Cudowne lata, to prawdziwy brylant wśród powieści. A co powiecie na nowość z serii Piąta strona świata? Aria to historia najbardziej burzliwego okresu w dziejach Iranu, widziana oczami porzuconej przez matkę dziewczynki. Opowieść o tym, że nawet w czasach terroru życie toczy się dalej, ludzie zakochują się i próbują realizować swoje marzenia. Ta powieść z pewnością zapadnie w pamięci. Trafionym prezentem może okazać się trylogia w niezwykle eleganckim wydaniu, na podstawie której nakręcono głośny serial Północ-Południe z Patrickiem Swayzem i Jamesem Reidem. Losy dwóch dynastii na przestrzeni trzech pokoleń. Poruszająca historia o podzielonym narodzie, o przyjaźni i lojalności, o miłości, która może przetrwać wiele i namiętnościach, które mogą mieć niszczycielską siłę. Polecamy także nowość w uwielbianej przez czytelników serii butikowej, oferującej powieści w zachwycającej szacie graficznej. Zatoka Francuza to pełna suspensu i intryg powieść historyczna o kobiecie, która na przekór swoim czasom zapragnęła wolności i prawdziwego uczucia. Ostatnią propozycją jest pierwszy tom zaplanowanego na 8 powieści cyklu Utracone córki. Akcja książek rozgrywa się w dwóch planach czasowych w najpiękniejszych zakątkach świata. Seria zachwyci wielbicielki prozy Lucindy Riley, Santi Montefiore, Kristin Hannah i Victorii Hislop. Urzekające i chwytające za serce powieści o utraconych miłościach, rodzinnych sekretach i podążaniu krętą ścieżką, którą prowadzi nas serce. Drugi tom pojawi się w sprzedaży już 14 czerwca. Może to dobry moment, żeby zacząć kolekcjonować całą serię?